Drodzy, dla waszej parafii dnia dzisiejszego zostają przekazane relikwie pierwszego stopnia naszych najmłodszych braci męczenników, błogosławionych Zbigniewa i Michała. Odczytam teraz dekret łącznie z certyfikatem autentyczności. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemię Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce niniejszym przekazuje relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikat postulatora generalnego dla parafii pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny w Zamościu. Podpisany ojciec Marian Gołąb, prowincjał, Kraków, 17 listopada 2019 roku.
W imieniu wszystkich franciszkanów pracujących w Zamościu, wszystkich parafian, sympatyków naszej parafii i Was tu obecnych wyrażam wielką wdzięczność za to, że możemy posiadać w naszej parafii relikwie błogosławionych Michała Zbigniewa. Cieszymy się, że ojciec Łukasz, pracujący w Krakowie, i brat Jan przybyli do nas, aby przywieźć nam te relikwie i dać do kultu publicznego, abyśmy prosili tych błogosławionych męczenników o łaski, aby nam wyjednali do dobrego życia, przeżywania naszej codzienności. Zapewniamy, że będziemy z gorliwością gromadzili się przy tych relikwiach i prosili męczenników błogosławionych Franciszkanów o to wsparcie. Dzisiaj ojciec Łukasz przybliży nam historię tych wielkich dwóch błogosławionych.
Z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Drodzy w Chrystusie, bracia i siostry, tajemnica dzisiejszego fragmentu Ewangelii, z którego korzystamy i który został na dzisiejszą niedzielę nam przedstawiony, wyraźnie wskazuje na znak prześladowań wyznawców Chrystusa. Nie musimy patrzeć daleko, wystarczy spojrzeć na tajemnicę Chrystusowej nauki, Chrystusowej drogi, żeby wiedzieć, że bardzo wielu jest przeciwnych tej drodze, tej nauce. Bardzo wielu uczniów Chrystusa traktuje w sposób bardzo trudny, szorstki, czasami wręcz trudny do zniesienia. Widzimy przez media, jak wielu naszych współbraci w Chrystusie oddaje swoje życie nawet w tym cywilizowanym, jak to się mówi, XXI wieku. Kiedy widzimy ludzi, którzy oddają życie w zniszczonych kościołach, po atakach bombowych, po różnego rodzaju sytuacjach, w których chrześcijanin nie ma prawa obrony. Jedyną obroną chrześcijanina staje się jego wiara.
I w tym znaku wiary, kiedy patrzymy na sytuację tych wszystkich, którzy dla Chrystusa żyją, ale przez tajemnicę krzyża i tajemnicę męczeństwa stają przed Chrystusem jako świadkowie wiary, nadziei i miłości, dzisiaj możemy spojrzeć na dwóch najmłodszych polskich męczenników beatyfikowanych, to Zbigniew Strzałkowski i Michał Tomaszek. Dwóch franciszkanów prowincji krakowskiej, franciszkanów, którzy oddali swoje życie za wiarę, za drugiego człowieka, szczególnie za Chrystusa w Peru, w Pariacoto. Ich młode doświadczenie życiowe każe nam powiedzieć wprost, bez wiary nie byłoby możliwości, aby stali się świętymi. Ich wiara to nie tylko chwila, ale przede wszystkim całe życie. Życie rodzinne, życie domowe i decyzje, które zaczęli podejmować w swoim młodym życiu. Zbigniew po zakończonej szkole jako technik pracuje już w Tarnowie. Można powiedzieć, ma w miarę ukształtowany pomysł na życie. Michał po zakończonej szkole średniej ma różnego rodzaju też swoje pomysły i swoje wizje, jednak obydwóch naszych współbraci, zafascynowani jako młodzi ludzie błogosławionym ówczesnym Maksymilianem Marią Kolbe, stają przed decyzją życiową. Chcą pójść do zakonu, aby tak jak Maksymilian głosić Chrystusa, być Jego znakiem i do Chrystusa przyprowadzić wszystkich przez Niepokalaną. Ta ich postawa rzeczywiście miała miejsce w realizacji ich powołania, ich wiary, ich nadziei i miłości, przede wszystkim przez lata seminaryjne w Krakowie, przez lata formacji, później przez krótką pracę w polskich parafiach i w latach 80., kiedy otwiera się nowa rzeczywistość, misja Peru, Pariacoto, chcą pojechać, chcą głosić Chrystusa tym, których nie znają. Chcą głosić Chrystusa tam, gdzie jest On nieznany. I faktycznie ich decyzja o misjach spełniła się w bardzo prosty sposób. Pojechali w nieznane, można powiedzieć, pojechali z wielkim znakiem zapytania. Dzisiaj, kiedy byśmy chcieli cokolwiek się dowiedzieć, nawet o drugim końcu świata, wystarczy, że włączymy internet, przeszukamy różnego rodzaju strony, możemy dowiedzieć się wszystkiego, nawet co nie jest nam w ogóle znane. Bracia, którzy wypłynęli do Pariacoto, do Peru, stają przed znakiem, w którym nie wiedzą za bardzo, gdzie będą żyć, w jakich warunkach, jakich ludzi spotkają, jakie środowisko, jaki klimat. To wszystko było dla nich niewiadomą.
Nowa rzeczywistość, z którą się spotkali, to rzeczywistość wysokich And, gór, w których nawet do wysokości 4000 metrów mieszkają nad poziomem morza, mieszkają ludzie. Grupy osadnicze, rodziny, klany, wioski, to wszystko, co jest rozsiane na wielu tysiącach kilometrów, gdzie bracia mają dotrzeć, gdzie bracia mają z tymi ludźmi żyć. To, co ważne, to, co istotne, ich posługa Ewangelią, ich posługa znakiem Chrystusa i wiary w Chrystusa, to nie tylko Eucharystia, nie tylko sakramenty, ale przede wszystkim obecność z tymi ludźmi. Można powiedzieć praca u podstaw. I ta praca u podstaw to pomoc tym ludziom w najprostszych możliwych sytuacjach. W latach 80. w Peru panował głód, panowała susza, co było najgorsze, ponieważ nie było też wody. I bracia pomagali budować studnie, które wbrew pozorom, może nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale tamtych ludzi łączyły, kształtowały w nich wspólnotę. Ci, którzy mieli studnie i zapewnione źródło wody, dbali o to, aby tego źródła nikt nie zniszczył, aby to źródło nie zostało zasypane albo zanieczyszczone, bo woda to życie. Dla wielu, którzy przymierali głodem, bracia pomagali z różnych stron świata ściągać żywność, zwozić żywność, aby ci ludzie mieli co jeść, aby nie przymierali głodem na co dzień. Proste, zwyczajne sprawy, zawożenie do lekarzy, do szpitali, przywożenie lekarzy na miejsce. Może się to wydawać dziwne, ale w wiele miejsc można było dojechać samochodem. Niestety w wiele, szczególnie wyższych partii gór, można było dostać się tylko na osiołku czy konno. Można było się dostać czasami tylko i wyłącznie o siłach własnych nóg. I ta praca, ta codzienność była problemem dla terrorystów Świetlistego Szlaku, którzy chcieli przejąć władzę w Peru przez rewolucję. To, co było dla braci dobrem i pokojem, które głosili jako franciszkanie, dla terrorystów było ogromnym nieporozumieniem i sytuacją, przez którą nie mogli przeprowadzić swojego planu. Po pierwsze, bracia dawali wiarę, czyli dawali opium dla ludu. Po drugie, bracia dawali nadzieję, czyli w jakiś sposób gasili ducha rewolucyjnego. Po trzecie, bracia dawali miłość, miłosierdzie, więc uczyli pokoju i wspólnoty, jednoczyli ludzi pomiędzy sobą, co było sprzeczne z prawami działania terrorystów.
Wiele razy bracia dostawali pogróżki, co jest nawet udokumentowane. Niestety, można powiedzieć po ludzku, pozostali tam, na tym miejscu. Jak to jest zaświadczone, bracia powiedzieli, że zostajemy, aby dać świadectwo prawdzie. I to świadectwo prawdzie mieli możliwość przekazać i dać nie tylko dla tamtych ludzi, ale na dobrą sprawę, jak się okazało, dla całego świata. 9 sierpnia 1991 roku, kiedy wieczorem do Pariacoto przybyli terroryści, po mszy świętej, po nabożeństwie zabrali braci, również postulantów, którzy przyglądali się życiu klasztornemu, aby w przyszłości być może podjąć decyzję o wstąpieniu do zakonu, i chciano ich zabrać. Niestety udało się uratować ich życie, co było najprawdopodobniej nie po myśli terrorystów, bo bracia stanowczo kazali wypuścić postulantów, mówiąc, że nie są zakonnikami. Właśnie to, co stało się tym znakiem, że postulanci zostali wypuszczeni i do dnia dzisiejszego żyją, to podobne jest, można powiedzieć, do analogii Ogrójca, kiedy Chrystus, kiedy przyszli go pojmać, żołnierze mówi wyraźnie: przyszliście po mnie, pozwólcie tamtym odejść. I faktycznie apostołowie rozpierzchli się, przy Chrystusie nie pozostał nikt. Bracia zostali zabrani razem z siostrą Bertą katechistką i faktycznie ze skradzionymi z misji wszystkimi cennymi rzeczami, samochody, komputery i inne rzeczy, które pomagały do prowadzenia misji. I prowadzono z nimi dialog około 40-minutowy w samochodzie, gdzie terroryści nakłaniali braci, aby zmienili swój styl postępowania, <clears throat> żeby przyłączyli się do nich. Natomiast bracia pokazywali zupełnie inną drogę i prosili, czy zapraszali na tą drogę przejścia dla terrorystów, by chcieli, by umieli zauważyć, że właśnie w znaku pokoju dobra jest większa siła niż w tej sile przekazywanej przez nich. Niestety terroryści byli nieugięci i zabrali braci, tę siostrę wyrzucili z samochodu i przewieziono braci z Pariacoto do wsi Pueblo Viejo. To jest obok wioska Pariacoto, która graniczy mostem drewnianym. Most spalono, aby nikt nie musiał czy nie mógł za tymi terrorystami pojechać, ani ich śledzić. Bracia w Pueblo Viejo zostali rozstrzelani poprzez strzały w tył głowy, a wszystko, co zostało zabrane z misji, zostało spalone.
Myślenie tamtych ludzi każe nam zwrócić uwagę na jedno, że wszystko, co traci życie, nie ma prawa się odrodzić. Wszystko, co zostaje spalone, nie ma prawa się odtworzyć. Jednak jeszcze są inne dary opatrzności i po pewnym czasie i dla tamtejszych ludzi, ale także i dla naszych braci w Polsce pojawiło się zielone światło i przede wszystkim przez chęć rozpoczęcia ponownej pracy w tej misji bracia pojechali na powrót, aby w Pariacoto rozpocząć nową misję. Ta misja była już zupełnie inna, ponieważ na tym miejscu już na zawsze w kościele pozostały doczesne szczątki Zbigniewa i Michała. I bardzo często pytaliśmy siebie, czego tak naprawdę Bóg oczekuje od nas przez śmierć naszych młodych współbraci. Nie musieliśmy długo na to czekać, dlatego że 5 grudnia 2015 roku bracia zostali ogłoszeni błogosławionymi przez beatyfikację w Peru. To ich błogosławieństwo nie było tylko znakiem szczególnym dla Polski, skąd pochodzili, czy w Peru, w którym pracowali. Przede wszystkim stało się ich posłannictwo znakiem dla świata, ponieważ na dzień dzisiejszy przez ich orędownictwo bardzo mocno rozkrzewia się modlitwa krucjaty o wyzwolenie świata od przemocy terroru, od wojen. Ta modlitwa krucjaty, która została zapoczątkowana w naszym klasztorze franciszkańskim w Krakowie, w kaplicy Męki Pańskiej, przez obecnego papieża Franciszka w 2016 roku, zatacza coraz większe kręgi. Jest to modlitwa, która ma ogarnąć cały świat w znaku pokoju i dobra, który tak bardzo umiłował święty Franciszek, również jego bracia, szczególnie czy święty Maksymilian, czy błogosławieni męczennicy z Peru Zbyszek i Michał. I nie jeden raz, kiedy mam taką możliwość chodzić w tym samym klasztorze, w którym pracował i też po tych korytarzach przechadzał się święty Maksymilian Maria Kolbe, czy nasi męczennicy z Peru Zbyszek i Michał, zastanawiam się, czego tak naprawdę Pan Bóg oczekuje. Nie wiemy, co będzie jutro. Nie wiemy, co będzie jeszcze dzisiaj, nawet po południu. To są rzeczy przed nami zakryte, ale ważne jest to, abyśmy w tym, co jest przed nami ukryte, umieli odnaleźć prawdziwą wartość opowiedzenia się za Chrystusem. Sam jestem w wielkim zauroczeniu słowami pism, które miałem możliwość czytać, podania czy życiorysy o przyjęcie do zakonu, o śluby wieczyste, O święcenia diakonatu, czy święcenia kapłańskie, czy wyjazd na misję właśnie naszych błogosławionych Zbigniewa i Michała. Ogrom wiary, który przemawiał w ich spojrzeniu na życie, które chcieli w zakonie franciszkańskim przeżyć, bardzo mocno mnie z jednej strony wzruszył, ale z drugiej strony też pokazał, jak wiele w nas jeszcze jest tych ludzkich po prostu braków, których potrzeba ciągle nam wzrastać w tej wierze, nadziei i miłości. Bez tego tak naprawdę stajemy się jakby bezimienni, bez znaku Chrystusa w sobie. A Chrystus, który przychodzi, właśnie daje się w najprostszych gestach, w najprostszych sytuacjach, takich właśnie jak uczą nas Zbigniew i Michał. I ta droga, która jest w nas, też potrzebuje nawrócenia. Modlimy się pięknie o zmianę świata, o pokój dla świata, o zaprzestanie aktów terroru, ale zobaczcie, ile tego terroru jest w nas, ile tych wojen, wojenek jest w naszym sumieniu. Co innego mówimy, co innego robimy, jeszcze co innego czynimy. Stajemy się często taką karykaturą samych siebie. Obyśmy właśnie być może w tej tajemnicy spotkania z naszymi błogosławionymi umieli zacząć od siebie, w prostocie serca, w odpowiedzialności, ale także i w zaangażowaniu, że to, kim jesteśmy, faktycznie stwarza nowy świat, nowego człowieka. Nie zaczynajmy od całego świata, po prostu zacznijmy od siebie. Aby to, co jest głosem Chrystusa w nas, aby to, co jest tym franciszkańskim zawołaniem pokój i dobro, mogło realizować się w naszym codziennym krzyżu. Na ten krzyż, który przyjmujemy, aby stał się dla nas tym prawdziwym kluczem otwarcia drzwi do zmartwychwstania z Chrystusem, w Chrystusie i dla Chrystusa. Amen. Jeszcze kilka tylko takiej informacji. Na ołtarzu jest relikwiarz z relikwiami naszych braci, który już na zawsze pozostanie z wami w Zamościu. Po mszy świętej będzie można ucałować relikwie, oddając cześć naszym braciom, męczennikom.
Oni tutaj są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.